Czy taka kolczasta głowica w mieczu miałaby jakieś realne zastosowanie? No, generalnie to raczej nie. Jedna z podstawowych zasad, którą powinniście przyjąć, kupując jakąś broń, to aby żadna jej ostra część nie była za bardzo wycelowana w waszą stronę. Czysto teoretycznie, walcząc w takim mordszlagu, ciosy zadane przy pomocy głowicy z kolcami byłyby faktycznie dużo bardziej nieprzyjemne. Trzeba jednak pamiętać o tym, że w większości przypadków miecza używa się raczej w sposób dużo bardziej tradycyjny. W takim wypadku kolce na głowicy cały czas byłyby bardzo blisko mojego ciała i to wycelowane prosto we mnie. Jestem w stanie wyobrazić sobie sytuację, w której ranię się czymś takim nawet przypadkowo, a co dopiero kiedy na przykład przyjmuję bardzo mocny cios, który odepchnie moją rękę lekko do tyłu. Wtedy taki kolec mógłby wbić mi się gdzieś w ciało. Nie mówiąc już o tym, że machając po prostu mieczem mógłbym przez przypadek zahaczyć takim kolcem o jakiś element mojego stroju. A trzeba pamiętać, że w średniowieczu ludzie lubili ubierać się dość luźno. Z tego też powodu, mimo że wygląda to fajnie, to raczej nigdy nie wyszło poza sferę fantastyki.